Hej, siemanko ziomeczki, ja jestem LolekPC i nagrywamy Hide and Seek, tak, Hide and Seek, dawno na YouTubie tego nie było. A więc zaczynamy robotę. Idziemy na hotel, bo co? Yy, mam taki... Nie wiem, jakby to powiedzieć. Hmm. Albo dobra, nieważne, ziomeczki, nic nie było. Yy, chciałem się w sumie zapytać o to, żebyście wymyślili pod komentarzami challenge jakieś do Hide and Seeka, czy coś. I jakie byście chcieli widzieć jeszcze na minigry na moim kanale. Bo chciałbym tak, żebyście mieli to, co lubicie. Jestem blokiem. Czekaj, gładki piaskowiec. Oh shit. Gdzie ja się schowam? O, tutaj by było ładne. Nie. Jako gładki piaskowiec się schowamy. Yy, yy. Nie tu. Yy, yy. Fuck. Zero pomysłów. Pójdziemy na pierwszy ogień chyba. Albo i... Nie. Jeszcze kilka sekund, no i stoimy. Tak, stoimy. Jesteśmy koksami, bo stoimy. Czy wy też, ziomeczki, lubicie stać? My bardzo. Tak bardzo, że aż mi się nudzi. A więc mam taki pomysł, że sobie gdzieś chyba pójdę. Tak, zapewne co ja się będzie. Ben, będzie. Co ja się będzie. No. Nie wiem, co ja się będzie. Stawiam sobie tu jako bloczek. Idzie tutaj typek, więc my go ominiemy. Piszę na Skype'ie. Mm.
Okej, załatwione. Jeszcze raz. O Jezu. Dobra. Mam nadzieję, że nas nie znajdą tutaj, tak, jeżeli będziemy sobie tak biegać. Nie wiem. <laughs> Kreska chłop. Spadałem i pisałem, żeby wrócić na spawna. <laughs> I włączyłem C. Minimapę. Mm, mm. Mm, mm, mm. Wbijamy. Gdzie wbić? Gdzie wbić? Weźmy może sobie tutaj, tutaj i stajmy sobie tutaj, o, proszę. Widzicie, jakie tu są gapy, normalnie nie widzą bloczka. Bloczka sandstone'u. Przecież bloczek sandstone'u w śniegu to jest najbardziej widoczna rzecz na świecie. Śnieg nie przykryje bloczka sandstone'u, ponieważ go... Znaczy jest, ale no... Ale nie ma. W sensie, że jest. No. O, patrz. Drewienko ucieka. Sorry, że tak dziwnie gadam, ale... Takie życie. Lampa. Elo, lampu. Lampy to moje przyjaciele. Klepią typa. Zostało pięćdziesiąt sekund, więc chyba postoję przez tą minutę. Bo wolałbym tak przeżyć chyba. Kiciota. No wiecie co? To nie było zbyt super z strony. Uciekajmy, uciekajmy. pięćdziesiąt sekund, zostało pięćdziesiąt sekund. Biją, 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 biją. A, a, a. Przegrałem. Na końcu. Ludzie, rozumiecie, przegrać na końcu. Sojusz. Nie, przecież po co tu sojusz, ale elo.
Bardzo ciekawe to było. A więc zaraz widzimy się w kolejnej <laughs> rundzie. Jezu, mój polski jest zarąbisty, a więc bardzo krótko. A więc hej, siemanko ziomeczki, jesteśmy już na arenie. Jestem bookshelfem. Muszę coś zrobić. Jako bookshelf możemy się schować. Albo topić. Kto wie. Są różne rozwiązania. No więc tak. A może teraz będziemy może szukającym. Chcę, żeby mnie znaleźli. Idziemy mu wklepać temu typowi. Gdzie on może być? Hmm. Nie. Ja chcę na pewno, żeby mnie znaleźli. Już tu jest bardzo ładne miejsce dla bookshelfa. O tak, o yeah. Swego. Możecie sobie po mnie przychodzić, jestem blokiem, motherfucker, nic mi nie zrobicie. A nie, idziemy im wklepać. Dobra, będziemy szukać. Muszę poczekać. Kurde, jak lubię czekać. A. Tak. Jestem trochę rypnięty. Nie wiem, nie wiem. Mm, mm, mm. Ta ręka i koniec, bo piszą na Skype'ie. Nowe intro. Zrobione. Gdzie może być jakiś typ?
Fuck, zlagowało mnie. Żyję. Już nie ma laga. Przeżyliśmy. E, e, e. To nie, to... Jestem głupi. Okej. A więc ziomeczki, no... Tutaj już kończymy, bo piszą na Skype'ie. Ja się z wami żegnam. No i hejo.